Mirosław Pluta, który od kwietnia zasiada w ławie poselskiej przy ulicy Wiejskiej, oficjalnie otworzył swoje biuro w Tarnobrzegu.
W otwarciu biura, które mieści się przy ulicy Piłsudskiego osiem, wzięli udział między innymi wójtowie i burmistrzowie z powiatu tarnobrzeskiego, prezydent Norbert Mastalerz, starosta Krzysztof Pitra, członkowie P O, przyjaciele posła oraz inni zaproszeni goście.
To jest pierwsza uroczystość taka oficjalna, że ja jako burmistrz, jako starosta nigdy niczego nie otwierałem. Robimy to otwarcie po to, żeby dać informację, że jest to biuro, żeby wiadomo było gdzie, ale nie po to, żeby e, przecinać wstęgi i inne rzeczy, bo dla mnie działanie to jest, są, są konkretne efekty, nie?
Biuro jest czynne codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej. Poseł Mirosław Pluta, który obecnie zasiada w Komisjach Infrastruktury i Edukacji, zaznacza, że będzie starał się wspierać nasze miasto i dbać o jego potrzeby.
Będę starał się prowadzić to biuro takie otwarte e, dla ludzi, czyli też będę przyjmował petentów. Zazwyczaj będą to poniedziałki od godziny dwunastej, pewną do skutku, lub na umówione spotkanie, bo co drugi tydzień jestem na miejscu, czyli też będę starał się jak najwięcej czasu poświęcić e, mieszkańcom.
Tarnobrzeżanie mogą zgłaszać się do biura z różnymi sprawami.
Pewno sprawy związane z pracą, pewno sprawy jakieś tam niezgody sąsiedzkiej, być może sprawy, które trudno jest, e, żeby znaleźć pomoc u kogoś innego. Często zdarzało się tak, że jako burmistrz byłem ostatnią deską ratunku. Myślę, że ta metoda również i tu będzie skutkowała, że też będę starał się pomagać tym wszystkim w miarę moich możliwości, w miarę kompetencji.
Z siedziby będzie korzystała również posłanka P O Krystyna Skowrońska.